Dzień dobry Państwu, dzisiaj porozmawiamy sobie o ziemniakach, ten bardzo ważny produkt spożywczy. Czasem w Rosji nazywany drugim chlebem, w zeszłym roku w Rosji bardzo silnie podrożał. I mamy tutaj artykuł z portalu Ważnej Jej Historii, który bardzo osobiście szanuję, który rozkłada ten problem na czynniki pierwsze i są one zarówno obiektywne. Pogodowe, jak i częściowo są to również przyczyny wynikające z decyzji politycznych rosyjskiego państwa. Zacznijmy jednak od początku. Tutaj widzimy procentowy przyrost cen różnych towarów na rosyjskich półkach, i mamy tutaj od dołu buraki 32% za rok 2024 dane z 23 grudnia zgodnie z oficjalnymi rosyjskimi źródłami, czyli znowu rozstat. I warto to mieć na uwadze, bo pamiętamy, rozstat czasem manipuluje, czasem trochę kłamie, a czasem po prostu wymyśla liczby zupełnie z głowy. Ale w tym przypadku faktycznie można tu, Zobaczyć, że te dane pasują do tego, co można sprawdzić chociażby w rosyjskich sklepach, które publikują ceny w internecie. Dalej mamy masło 35%, kapusta 43%, cebula 47%, ziemniak 91%. Oczywiście trzeba tutaj dodać, że. Ziemniak jest generalnie stosunkowo tanim produktem, chociaż tu Pamiętajcie, kiedy będziemy rozmawiać o cenach kartofla w Rosji, pamiętajcie, że bardzo wielu, przede wszystkim emerytów, pracowników budżetówki, ludzi z mniejszych miejscowości, musi przeżyć w Rosji za wypłaty w wysokości 20-25 tysięcy rubli, czyli gdzieś tam w okolicach powiedzmy tysiąca złotych. Jeśli macie przeżyć za 1000 złotych, to jeśli Ziemniak nie będzie kosztował za kilogram złotówkę, tylko dwa złote, no to zaczniecie to czuć. Po prostu zjecie mniej ziemniaka. A jako, że wszystko inne drożeje, i tu jest największy problem, gdyby ziemniaki drożały, a inne rzeczy nie, to, to nie byłby problem. Po prostu zamiast ziemniaków zjedlibyśmy ryż albo makaron, albo chleb, albo jeszcze coś. No A tutaj nie ma za bardzo gdzie uciec, bo drożeje ogólnie wszystko. Zresztą wszędzie wszystko drożeje, po prostu w Rosji dużo szybciej. Tutaj mamy jeszcze wykres cen ziemniaka od około 30 rubli za kilogram do około 57 rubli za kilogram. Tutaj możemy przeczytać pomiędzy 9 stycznia 2024. I 23 grudnia 24 cena średnia za kilogram ziemniaka skoczyła z 29 rubli do 56. Możemy także znaleźć tutaj gdzieś informację po drodze, że ziemniaki pod koniec zeszłego roku 20, no jeszcze poprzedniego 23 roku Kosztowały około 28 rubli za kilogram. Możemy popatrzeć. Według dzisiejszej ceny to będzie około złotówki za kilogram. Przy czym oczywiście tutaj widzimy wykres. W roku 23 rubel kosztował zupełnie inaczej niż dzisiaj. To też trzeba brać pod uwagę. Jeśli popatrzymy sobie na te ceny z 23 grudnia, 57 rubli, no to to jest już. 2 zł. 15. Czytamy dalej ten artykuł. On nam wyjaśnia, na czym polegały problemy z ziemniakami. I są to częściowo, tak jak mówiłem, problemy zupełnie obiektywne, pogodowe, klimatyczne, wynikające z przyczyn niezależnych od decyzji ludzi. Czytamy. Niska cena w zeszłym roku to jest powód numer jeden. W roku 2023 Rosja zebrała rekordowy urodzaj ziemniaka 8 milionów 600 tysięcy ton, czyli o milion półtora miliona ton więcej niż było potrzebne na rynku wewnętrznym. Czytamy tutaj, była przesadna produ produkcja. Tyle. Zjeść, przetworzyć i wyeksportować się nie dało. Przyznaje szefowa aparatu rosyjskiego Związku Kartoflanego Tatiana Gubina. Oczywiście, Rosyjski Związek Kartoflowy to jest nazwa, która niektórym może się wydawać zabawna. Niemniej ja bym się tutaj zupełnie nie czepiał. Tego typu organizacje zrzeszające producentów poszczególnych kultur. Uprawnych, no to jest normalna rzecz. Szybka autoreklama. W sklepie Patronite są nowe koszulki i bluzy z szyszką i hasłem Dzień dobry Państwu. Uznaliśmy, że to dobrze reprezentuje ten kanał. A z kolei na stronie księgarni znak można już zamawiać w przedsprzedaży moją najnowszą książkę Białoruś, Kartoflana, Dyktatura. A teraz wracamy do odcinka. Czytamy dalej z powodu nadmiaru ziemniaków, ceny. Były, co wynika z logicznego ciągu przyczynowo-skutkowego, niskie. Na tyle niskie, czytamy, że niekiedy trzeba było sprzedawać ten towar poniżej kosztów produkcji. I tu czytamy, że nawet bywało tak, że sprzedawali po 4 ruble do 9 rubli przy koszcie produkcji 17-18 rubli za kilo. I czytamy część po prostu zostało zakopane w ziemi jako kompost, opowiadał nowej gazecie farmer z okręgu saratowskiego. Czytamy dalej: Ziemniaki obrodziły nie tylko u producentów przemysłowych, ale także w prywatnych gospodarstwach. Ich właściciele nie musieli chodzić do sklepów. Co dodatkowo zmniejszyło popyt na ziemniaki? O co chodzi? Bo u nas też zdarzają się takie sytuacje, że ktoś mieszka sobie na wsi i normalnie chodzi do pracy, ale ma też tam hektar czy dwa i sobie tam wkłada ziemniaki, wyciąga na jesień i ma swoje. Swojskie ziemniaki. To się zdarza, ale u nas nie jest to zjawiskiem aż tak powszechnym. W Rosji jak najbardziej jeszcze od czasów radzieckich, żeby nie powiedzieć od czasów carskich, choć w czasach carskich to jest trochę inna historia, ale w czasach radzieckich i później w czasach Federacji Rosyjskiej własna działka, dacza, na której można było sobie uprawiać ziemniaki, to był swojego rodzaju gwarant żywieniowego bezpieczeństwa. Są i takie dane z różnych okresów historycznych, które pokazują, że na takich działkach zbierano więcej ziemniaków niż na tych gospodarstwach, niż na ziemiach gospodarstw, które uprawiały rolę przemysłowo na dużą skalę. Więc tu faktycznie, jeśli po prostu ludzie mieli wystarczająco wiele ziemniaków, to rzadziej chodzili po nie do sklepów i faktycznie miało to wpływ na ogólnorosyjski popyt na ziemniaka. Więc tak jak tutaj czytamy, na koniec roku wartość kilograma ziemniaków średnio w sklepie wynosiła 28 rubli, czyli według dzisiejszego przelicznika to, byłoby, to byłaby około złotówka, ale też jeśli chcecie mieć jakieś lepsze wyobrażenie na ten temat, to trzeba to przeliczyć według cen sprzed roku. To jest więc pierwsza kwestia. W zeszłym roku ziemniaki były tanie. Bo około 28 rubli, a jeszcze rok wcześniej, pod koniec roku 22, to były 32 ruble. Niewiele więcej, ale więcej. Więc kiedy oblicza się procenty i wychodzi, że ziemniaki podrożały o 91%, to wynika to z tego, że porównuje się do niskiego. Wskaźnika z poprzedniego roku, gdyby porównywać do tych 32 rubli z roku 22, no to ta podwyżka nie byłaby aż tak wysoka, ale te 4 ruble też, umówmy się, aż tak wielkiej różnicy by nie zrobiły. Więc muszą być kolejne przyczyny. Dalej jest też dość logiczna, obiektywna przyczyna, i tu ciężko zarzucać komuś złą wolę czy błędy. Niewielkie były rozmiary, czy aerały, pól, na których w roku 1924 uprawiano akurat ziemniaka. Wszystko zaczęło się z tego, że producenci, czytamy tutaj, zmniejszyli aerał ziemniaka z powodu niskiej opłacalności tej uprawy. Oni postanowili tam po prostu uprawiać inne. Rośliny, inne kultury, na których mieli szansę zarobić więcej. No, skoro w poprzednim roku ceny na ziemniaki były niskie, to oni musieli podjąć jakąś decyzję, i wyszło na to, że jak tutaj czytamy, o 11% mniej było w 24. erału kartofla niż w 23., więc w efekcie było też, były też mniejsze zbiory. Ale na tym się te przyczyny obiektywne nie kończą. Tutaj znowu czytamy wypowiedź Tatiany Gubinej z tego, jak to się nazywało, sojuszu Związku Kartoflanego. Sadzić ziemniaka musieliśmy w czasie przymrozków, a latem i jesienią centralna część kraju była ogarnięta suszą. W niektórych regionach sierpień na odwrót okazał się zbyt wilgotnym, z czego wynikało, że co doprowadziło do tego, że ziemniaki zachorowały. Tutaj nie znam polskiej nazwy, więc przeczytam po rosyjsku. Choroba nazywa się fito. Taros, fitaftaros, i wyjaśniają, że jest to po prostu infekcja grzybiczna, która sprawia, że roślina gnije, nie wyrasta. Więc efekt był taki, że zbiory były mniejsze. Ostatecznie czytamy tutaj, że zebrano o 12,4% mniej ziemniaków niż w poprzednim roku, czyli 11% mniejszy aerał, 12,4% mniejsze zbiory. Wydaje się, że to samo w sobie nie jest aż tak gigantycznym problemem, bo jeśli wtedy mieliśmy w Rosji milion do półtora miliona ton nadwyżki, to w tym momencie właśnie ta nadwyżka uciekła, jeszcze ten deficyt nie był aż tak groźny. Ale pojawiły się też inne problemy. Ile by ziemniaków nie udało się zebrać w Rosji, czytamy, do maja kolejnego roku ona się skończy albo popsuje. Pierwsze młode ziemniaki z południowych regionów Rosji pojawiają się w sklepach nie wcześniej niż w lipcu. I w tych miesiącach, w domyśle między majem i lipcem, pomaga import. Około połowy dostaw pochodzi z Egiptu, jednak w roku 24 egipscy producenci przeorientowali swój eksport na rynek europejski, gdzie drugi rok z rzędu był nieurodzaj i ceny ziemniaków wzrosły. Dlatego Egipcjanom było wygodniej sprzedawać, bardziej opłacalnie sprzedawać swój towar tam. I tutaj jest ważna kwestia. Widzicie, bardzo często Federacja Rosyjska próbuje udowodnić, że niskie wypłaty w Rosji nie mają znaczenia, bo przecież kupują Rosjanie lokalne towary, one są odpowiednio tańsze, więc wszystko jest w porządku nawet z tymi niskimi wypłatami. Niby tak, a w szczegółach wygląda to właśnie w ten sposób, że kiedy pojawia się jakiś globalny Globalny trend, jakiś globalna, jakaś globalna potrzeba, by przesunąć ten eksport, to taki Egipt woli handlować z Europą, bo Europejczyków stać na takiego ziemniaka, są w stanie za niego zapłacić i Europejczycy dostali ziemniaka egipskiego, a Rosjanie po prostu go nie dostali. Rynek żywności stał się już dawno temu rynkiem globalnym. I jeśli w Twoim kraju się zarabia, to ludzi stać na tego typu globalne operacje, takie jak dostawy ziemniaka z Egiptu, a jeśli w Twoim kraju się nie zarabia, no to kończy się tak, że tego ziemniaka brakuje w tych miesiącach, kiedy on ratuje sytuację. Czytamy tutaj, że w pierwszej połowie roku objętość dostaw. Ziemniaka z Egiptu do Rosji spadła prawie o 45%. I tutaj dochodzimy do tych przyczyn nieobiektywnych, tylko wynikających z sytuacji, na którą rosyjskie władze miały wpływ i to duży. I zacznijmy od tego zdania, które się tutaj pojawia: producenci muszą płacić więcej dosłownie za wszystko. Wszystko kosztuje coraz więcej, i jako pierwsza jest tu wymieniona siła robocza. Drożeje siła robocza i jest cytat. Mam, jakby się wydawało, dobre warunki, i wyżywienie, i autobusy, ale obok znajduje się ropociąg, drużba, przyjaźń. Mieliśmy mechanika. W sumie niezły chłopak. Przyszli i zapytali. Ile my jemu płacimy. To jest wszystko mówione z perspektywy właściciela gospodarstwa, który właśnie uprawia między innymi ziemniaki. Odpowiedź my płacimy mu 70 tysięcy rubli. Oni mu dali 140 tysięcy. I czytamy dalej ogólnie nas okrążyli z każdej strony niedługo. W gospodarstwach wiejskich, w rolnictwie, pracować nie będzie komu. Wszystko będzie na miejscu. Ziemia, sprzęt, tylko nie będzie ludzi. Żali się prezes Związku Sadowników Federacji Rosyjskiej Igor Muchanin. Czytamy tutaj, że w roku 2023 wypłaty w rolnictwie wzrosły o 16%, a w pierwszej połowie 2024 roku o kolejne 10%. Tylko, że mamy tutaj sytuację, w której wypłaty rosną, i one rosną, dlatego że trzeba konkurować o pracowników. Pracowników każdego miesiąca ubywa. Kolejni ludzie są zasysani na wojnę i już nie wracają. Kolejni ludzie są zasysani do y, fabryk zbrojeniowych i tam sobie pracują. Brakuje tych ludzi. I trzeba o nich konkurować, bo ich brakuje wszędzie. Tylko, że wydajność pracy, w tym na roli, nie rośnie. Bywa, że nawet spada, ale tutaj wiele zależy od czynników właśnie pogodowych, sezonowych itd. Więc to musi się przełożyć albo na Zyski właścicieli tych gospodarstw, tylko oni często nie mają czym szastać, albo musi się to przełożyć po prostu na ceny żywności. I w tej chwili dokładnie to obserwujemy. Kapusta, buraki, ziemniaki, ogórki, ogólnie żywność w Rosji drożeje. To jest trend, który obserwujemy bardzo wyraźnie. Ogólnie inflacja uderza zawsze w najbiedniejszych w pierwszej kolejności, a tutaj, jeśli mówimy o inflacji właśnie tych produktów spożywczych, podstawowych, to jeszcze silniej ten efekt jest widoczny. Dalej czytamy, że bardzo dużym problemem jest wzrost cen logistyki, czyli transportu. Czytamy tutaj, że w październiku oceniano, że Transport podrożał o 15-20%, a jest to około, jak tutaj czytamy, 14-16% ceny ziemniaka. Dlaczego ceny transportu drożeją? Brakuje kierowców to jest dokładnie ten sam problem, co w rolnictwie i wszędzie. Ceny części zapasowych są coraz wyższe, ceny samochodów są coraz wyższe. Ceny paliwa też powolutku, ale jednak w Rosji rosną. Ceny paliw to jest skomplikowany temat, one są w Rosji dotowane, co jest jakimś dość kuriozalnym przypadkiem, bo w cenach paliw w Rosji jest bardzo duży udział podatków. Znamy to z naszego podwórka, i te pieniądze lecą do budżetu państwa, a z budżetu państwa dopłaca się firmom, które wydobywają, przetwarzają ropę, handlują nią, żeby chciały sprzedawać te paliwa na rynku krajowym. Czytamy dalej: Rosną także wydatki na sprzęt rolniczy, szczególnie importowany. Od roku 2022 części zapasowe do sprzętu produkcji zagranicznej podrożały dwu, a nawet trzykrotnie. Niektóre pięciokrotnie. Także dość poważnie, jeśli dwu, trzykrotnie to standard, a pięciokrotnie to już te skrajne przypadki. To faktycznie nie jest dobrze, a wiemy, jaki udział we współczesnym rolnictwie mają maszyny rolnicze, traktory, kombajny, cała masa skomplikowanego sprzętu, który chętnie rosyjscy rolnicy kupowali za granicą. I tutaj można bez końca mówić o tym, jak sankcje nie działają, jak na półkach rosyjskich sklepów wszystko jest. No jest, da się tylko dwa, trzy, a niekiedy 5 razy drożej. I to wszystko jest kosztem dla rolnika i to wszystko rolnik musi włożyć w cenę ziemniaka, kapusty, mąki, czy tam ziarna, którą przerabiają na mąkę itd. Tak tak opowiada tutaj farmer z okręgu saratowskiego. Czytamy dalej, w roku 2025 planowane jest pięciokrotne podwyższenie opłaty utylizacyjnej przy zakupie sprzętu rolniczego z zagranicy. Jeśli jest to sprzęt rolniczy, który produkowany jest także w Rosji lub w Białorusi. Czyli tłumaczymy to z urzędniczego na polski. Mamy rolnika. Rolnik chce kupić traktor. Normalnie przy zakupie traktora sprowadzanego z zagranicy płacił dodatkową opłatę w wysokości powiedzmy w przeliczeniu 10 tysięcy złotych. Traktory potrafią być kosmicznie drogie, więc Myślę, że te opłaty też nie były niskie. Teraz to będzie pięć razy więcej, bo takie same traktory produkują w Rosji albo w Białorusi. Przy czym to jest jak w tym memie: mamo, mamo, kupmy traktor. Przecież mamy traktor w domu, a tam białoruski traktor, który no nie jest taki, jak rolnik by faktycznie chciał, żeby był. Tutaj trzeba to powiedzieć jasno: rolnictwo już od dawna jest dziedziną życia wysokotechnologiczną, w której można uzyskać dużo lepsze wyniki, jeśli się używa lepszych środków technicznych, w tym sprzętu. Jest tutaj informacja o tym, że pojawią się kwoty, limity na sprowadzanie. Sprzętu rolniczego, który nie jest produkowany w, w Białorusi ani w Rosji po niższych stawkach tej opłaty utylizacyjnej. Ale jak tutaj czytamy, problema w tym, że Ministerstwo Rolnictwa nie rozumie, który sprzęt rolniczy jest faktycznie ważny, który jest faktycznie potrzebny. Dalej czytamy, że problemem kolejnym jest brak niemieckich i holenderskich nasion do hodowania ziemniaków, uprawiania, przepraszam, do uprawiania ziemniaków o wysokiej jakości, wykorzystywanych przede wszystkim do przetwórstwa dla produkcji np. chipsów i frytek. Oczywiście bez chipsów i frytek da się przeżyć, tylko po prostu rolnicy będą mieli gorsze wyniki finansowe, firmy produkujące chipsy i frytki będą miały gorsze wyniki finansowe. No ale o tym mówimy od dawna. Rosja w wyniku sankcji i całej tej wojennej awantury nie zniknie, nie rozsypie się na drobne kawałki, po prostu się będzie cofać w rozwoju, w tym także jeśli chodzi tutaj o konsumpcję, choć akurat chipsy i frytki, to może nie jest najlepsza rzecz, którą powinniśmy traktować jako cywilizacyjne osiągnięcie, zwłaszcza jeśli mówimy o takich gotowych sklepowych frytkach. Dalej jeszcze tutaj czytamy, że cały czas ministerstwo, ministerstwo rolnictwa pracuje nad tym, żeby sytuację na przyszły rok. Zbalansować poprzez zapewnienie dostaw ziemniaków z państw przyjaznych Rosji. Tutaj myślę, że głównie trzeba patrzeć na tradycyjnie, jak to zazwyczaj, kiedy taka pojawia się sytuacja, takie państwa jak Turcja, jak Chiny, Indie, może Iran. W przypadku na przykład masła pojawiło się masło przywożone z. Półwyspu Arabskiego, co jest... Absolutnie kuriozalną sytuacją, ale kto wie, może ziemniaki z pustyni także będą Rosjanie przywozić. Tak czy inaczej, widzimy, że mamy tutaj, jak zwykle, w takich przypadkach skomplikowany problem. To nie jest tylko tak, że ziemniaki w Rosji podrożały wyłącznie z powodu wojny, niemniej prawdopodobnie gdyby nie ta wojenno sankcyjna sytuacja, to po prostu Rosjanie kupiliby ziemniaki, gdzie indziej i je zjedli. I na tym byłby koniec jakiegokolwiek problemu, ale ze względu na problemy z płatnościami, na problemy z porozumieniem się z innymi państwami, to na przykład polskich ziemniaków nie kupią, bo przecież się nie lubimy. A nie lubimy się dlatego, że Putin w 2014 zajął Krym, i wtedy zaczęła się cała historia z sankcjami i kontrsankcjami. Tak czy inaczej. Tak czy inaczej myślę, że Rosja będzie w stanie się wyżywić po prostu na zupełnie innym poziomie niż kiedyś i akurat to się doskonale zgadza z trendami demograficznymi, bo także prawdopodobnie w najbliższych latach Rosjanie nie będą mieli aż tylu ludzi do wyżywienia, bo trendy demograficzne są... Czytelne, liczba ludności tam spada, więc wszystko się zgadza. Prawdopodobnie Putin za jakiś czas znowu poinformuje nas o tym, że wszystko idzie zgodnie z planem. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę, dziękuję wszystkim, którzy dotarli do końca odcinka, wszystkim, którzy wspierają. Trzymaj się Ukraino i widzimy się niedługo.